Zespół Bajera dowiózł nas do godziny 16, a więc za moment sprawdzimy, co dzieje się w kraju i na świecie, a także w regionie. Zapraszam na wiadomości.
Warte słuchania.
Reklama.
Pasieka Wielkopolska. Smak natury z rodzinnej pasieki w zasięgu Twojego kliknięcia. Polski miód, pyłek pszczeli, pierzga, propolis, miody z dodatkiem owoców. Wszystko, czego potrzebujesz. Kup teraz online na pasiekawielkopolska.pl i nie daj się chorobie. www.pasiekawielkopolska.pl. Zdrowie, tradycja i smak w jednym miejscu. Co najczęściej można usłyszeć od wychodzących stąd klientów? Widzi mi się! <laughs> MediOptic. Oferujemy specjalistyczne badania wzroku dla dzieci i dorosłych oraz szeroki wybór oprawek. U nas masz pewność konkurencyjnych cen bez podwyżek inflacyjnych oraz stałe zniżki dla emerytów i rencistów. MediOptic, Września, ulica Kolejowa 15 w Galerii Karuzela. Więcej na Facebooku Salon Optyczny MediOptic Września.
Hydrotama. Osuszanie budynków i izolację. Pozbądź się skutecznie wilgoci raz na długi czas. www.hydrotama.pl. Telefon 604 389 683.
Nowe mieszkania, nowy budynek. Już dziś się zdecyduj na nowy Bierzglinek. Zamieszkaj tam, a będziesz miał wszystko. Komfort i ciszę i wszędzie blisko. Czy to do sklepu, czy to do lasu. Zamieszkaj w Bierzglinku, bo szkoda czasu.
Szczegóły znajdziesz na www.apartgd.pl lub pod numerem telefonu 513 210 210.
Twój pupil ma nosa do dobrej karmy. Nie karm go paszą z marketu. Dbaj o jego dietę i zdrowie. W magazynie fabrycznym kupisz karmy najwyższej jakości z wysoką zawartością mięsa oraz akcesoria takie jak smycze, obroże, miski i szczotki. Wybierz magazyn fabryczny w Chrzanie przy Słonecznej 1. Twój kot i pies będą Ci wdzięczni.
Zadbaj o ciepło w swoim domu z najlepszym opałem. Skład opału Nikel Bioopał w Słomówku ma wszystko, czego potrzebujesz, by pokonać mróz. Pelet wysokiej jakości, brykiet, drewno opałowe. Palisz i zapominasz o zimnie. Słomówko 16 Września. Wystarczy jeden telefon. 609 058 102, a twój dom znów stanie się oazą ciepła. Skład opału Nikel Bioopał. Ciepło na wyciągnięcie ręki.
To będzie ostatnia reklama. Uwaga Jarocin i okolice. Restauracja Karmnik zaprasza do udziału w wyjątkowym konkursie. Do wygrania stolik szefa o wartości 600 zł. Kulinarna uczta niespodzianka serwowana przez samego szefa kuchni Tomasza Ptaka. Co zrobić, aby wygrać? Napisz o swoim idealnym menu. Jakie trzy dania muszą się w nim znaleźć, aby stworzyć kulinarną ucztę idealną?
Opisz swoje wymarzone dania, jakbyś tworzył je dla stolika szefa. Odpowiedź prześlij na maila konkurs@radiowarta.pl. Zgłoszenia przyjmujemy do 1 grudnia włącznie. Najlepsze zgłoszenie zabierze cię w kulinarną podróż pełną smaków, których nie znajdziesz w karcie. Sponsorem konkursu jest Karmnik Hell's Pizza and Restaurant. Jarocin Wrocławska 78. www.hellspizzajarocin.pl.
Reklama.
Wiadomości Radia Warta.
Pozytywne dane z polskiego przemysłu, jest mocne odbicie. Marszałek Sejmu straszy posłów zwołaniem posiedzenia w Wigilię. Mieszkańcy centrum Gdyni wciąż czekają na czystą kranówkę już od 3 tygodni. Agnieszka Lipińska. Najnowsze dane z polskiego przemysłu pozytywnie zaskoczyły.